Na jawie, ten sen na jawie, na jawie. Stworzę własny świat i na życie.
Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam dzisiaj na kolejną prognozę następnego miesiąca, miesiąca kwietnia.
Przejmę się.
W tym miesiącu będzie się bardzo dużo działo. Miesiąc będzie bardzo intensywny, bardzo dynamiczny, ponieważ planety z Barana przechodzą do znaku Byka i w pierwszej połowie, tak jak gdyby do dwunastego, jest bardzo dobry czas na działanie, na inicjatywę, na y, robienie czegoś pionierskiego. Te osoby z Was, które chcą y, otwierać własne działalności, proponuję właśnie ten miesiąc, ponieważ w, w maju dochodzi do następnego zaćmienia na osi Strzelec-Bliźniak, całkowitego zaćmienia Księżyca, ale jednocześnie Merkury i Saturn będzie także w biegu wstecznym, czyli to, co chcecie rozpocząć teraz, co chcecie zainicjować. Jeżeli chcecie coś otworzyć, jeżeli chcecie coś kupić, jeżeli chcecie się wyprowadzić, jeżeli chcecie zmienić pracę, proszę robić teraz, po-, ponieważ Słońce, Wenus w znaku Barana to jest inicjowanie, to jest aktywność, to jest myślenie o sobie, to jest najpierw ja, ale nie w sensie egoistycznym, że rozpycham się łokciami, tylko z myślą o sobie, z miłością, z podejściem, z miłością do siebie działam i inicjuję. Napięcie i sytuacje kryzysowe, temat korony to pozostanie, jak sami widzicie. Myślę, że słowo lockdown już nikt nie może słuchać, tak? Czyli to już to jest we, we wszystkich krajach. I po, ponieważ energia jest bardzo zmienna i następnie planety będą przechodziły i Słońce, i Wenus, i Merkury do znaku Byka i tutaj znajduje się Uran, planeta rewolucji, planeta zmian i będą się ustawiały w kwadracie do Saturna. Druga połowa od nowiu w znaku Barana, czyli od dwunastego, musicie nie tylko oczekiwać bardzo, bardzo napiętej, nagłych, nieoczekiwanych, szokujących czy też dramatycznych wydarzeń w świecie kolektywnie, ale będzie tutaj na, na, naprawdę ogromna dynamika i ogromna szybkość. Z, z jednej strony Merkury czy Słońce ustawiający się, ustawiający się w kwadracie, w kwadracie do, do Jowisza i do Saturna, to są ograniczenia wszelkiego rodzaju, ale także w, tutaj, gdzie jest Uran, walczymy, tutaj chcemy się uwolnić. Tutaj jest przede wszystkim rewolucja w kierunku Zrobienia czegoś, co jest naprawdę dla Ciebie przyjemnością, co jest radością, co jest komfortem, pozwolenie sobie na robienie tego, co jest dla Ciebie, dla, dla Ciebie komfortem, czy też przyjemnością. Jednocześnie Uran znajdujący się w znaku Byka i planety później Słońce, Merkury i Wenus ustawiające się w kwadracie do Saturna, do Wenus, do Saturna, do, do Jowisza w znaku Wodnika, oznacza ograniczenia wszelkiego rodzaju w kierunku, że tych przyjemności będzie coraz mniej, że będą coraz, coraz więcej obostrzeń, że będzie coraz więcej narzucanych nam jakichś przepisów wszelkiego rodzaju, ale także jeżeli chodzi o to uwolnienie, trzeba będzie pomyśleć nie tylko o tym, że mamy działać wspólnie, mamy, mamy działać razem, ale z planetami, czyli ze Słońcem teraz w znaku Byka, musicie zrozumieć, że nie ma powrotu do tego starego, tak? Czyli to, co chcecie teraz, Baran, to jest pierwszy dom ja, pionierskość, coś nowego, to, co rozpoczynacie, musi być czymś zupełnie nowym, a nie krokiem do tyłu. I to, co teraz inicjujecie, co teraz zaczynacie, nie ma być podobne do tego, co było, ponieważ nie sprawdzi się w aktualnym świecie. Z jednej strony Słońce i Merkury dwunastego przy nowiu w kwadracie do Plutona to jest walka o władzę, to jest, to, to są, to, to jest walka o wpływy wszelkiego rodzaju z metodami poniżej pasa, ale także jeżeli chodzi o politykę i w społeczeństwie, że ludzie będą bronić swoich praw. Jednocześnie aspekt ten, czyli jasna, jasna strona, która pokazuje nam walkę o sprawiedliwość, o równość, kwadrat Plutona przy, przy nowiu, który odbywa się w Baranie, Wenus w kwadracie do, do Plutona i Wenus w sekstylu do Jowisza i do Saturna. Dobrze, prawo, sprawiedliwość, równość, ale kwadrat Plutona mówi o tym, że no tutaj nie, nie będzie żadnego pardonu. Dodatkowo dwudziestego trzeciego kwietnia Mars, planeta energii, planeta działania, planeta inicjatywy, przechodzi do znaku Raka. I tutaj nasza energia będzie przepełniona nie tylko emocjonalnością i uczuciowością, ale jest to w, w znaku Raka walka e, społeczeństwa o swój dom, o korzenie, obrona, tak, związana z ojczyzną, z krajem, e, z ochroną przede wszystkim swoich emocji i uczuć. Czas jest bardzo dobry na zajęcie się sprawami domowymi, na zajęcie się pracami w ogródku, czy wszystkim, co jest związane z familią i z domem. Merkury jednak w koniunkcji do Wenus i w, ko-, w koniunkcji do Urana w Byku i w kwadracie do, do Saturna nie będzie nam jednak ułatwiał tą, tą naszą walkę O, ale wręcz przeciwnie, musicie już się przygotować, że w narodach, e, będzie się pojawiało dużo złości, będzie się pojawiało, ludzie będą sfrustrowani, ludzie nie będą zadowoleni, ludzie będą, e, reagować bardzo emocjonalnie i bardzo uczuciowo. Od dwudziestego drugiego do dwudziestego, e, do dwudziestego siódmego proszę sobie zapisać. E, trzymamy pieniądze przy sobie, to jest pierwsze, ponieważ nadchodzą na pewno bardzo złe wiadomości, jeżeli chodzi o gospodarkę, to wszystko wiemy, ale podczas, po, podczas tych dni, czyli dwadzieścia, od dwudziestego drugiego do dwudziestego siódmego nie ryzykowałabym z jakimiś transakcjami hand-, handlowymi czy finansowymi. Jednocześnie dwudziestego, dwudziestego czwartego Słońce w Byku spotyka się z Uranem, a to jest szok, to nie jest nic przyjemnego, to tutaj w znaku Byka chcemy być zabezpieczeni, tutaj ma być przyjemnie, tu ma być relaks, tutaj jest, że oczekujemy tego, że po lockdownach czy po, po świętach e, be-, będziemy mo-, mogli wyjść i tutaj, e, p-, przede wszystkim pracować, czy też, że w znaku, w znaku Byka oczekujemy za-, zabezpieczeń. Znak Byka zbiera, gromadzi, trzyma, daje nam poczucie, do, da, ma dawać nam poczucie bezpieczeństwa. Kwadrat Saturna to jest bardzo takie twarde nie, tak? Czyli tutaj, em, nie, nie planowałabym także żadnych wyjazdów, czy żadnych ważnych przedsięwzięć, czy też nie jest to dobry czas na, na, e, wyprawy do jakichś urzędów, czy, czy do sądów, ponieważ kwadrat Saturna to jest nie, niestety, e, nie twarde ze, ze strony, e, wprawa. Bardzo silny niepokój, szczególnie w drugiej połowie, ale te ostatnie dwa tygodnie tutaj musicie się, y, mu-, musicie oczekiwać, że wzburzenie, niepokój, szokujące wiadomości, dramatyczne, dra-, dramatyczne wieści, nagłe, nieoczekiwane zmiany, ale także raz, ma, masa, masa planet, tak, te ko-, konstelacje będą się po prostu prze-, przewijać, y, ciągle co, coś się będzie działo, ciągle będzie się coś zmieniało. To z jednej strony to jest dobrze, macie czas przede wszystkim zainicjowanie, na rozpoczęcie, na wejście, na radykalne zmiany swojego życia, na pionierskie, odważne, odważne działania. E, ze względu jednak, że, e, ten miesiąc jest przepełniony, prze-, przepełniony różną ilością zmiennych aspektów, proponowałabym zrobienie właśnie do połowy miesiąca, czyli do dwunastego załatwienie sobie wszystkich, wszystkich spraw, które dla Was są przyszłościowe, czy też na, na przykład rozpoczynanie własnych działalności, czy jakieś po-, poważne decyzje. Później od dwudziestego szóstego, ponieważ za-, zaćmienia, e, za-, zaćmienie odbywa się dwudziestego szóstego maja w znaku Strzelca, całkowite za-, zaćmienie Księżyca dotyczy nas wszystkich jako społeczeństwa w, na, w znaku Strzelca, dotyczy naszych wiar, dotyczy temu, w co wierzyliśmy, komu wierzyliśmy, jakim osobom wierzyliśmy, jakim osobom ufaliśmy i tutaj będzie, wszystkie zaćmienia objawiają prawdy, ale liczy się już cztery tygodnie przed zaćmieniem, czyli to, co się wydarzy od dwudziestego szóstego kwietnia, ma przede wszystkim charakter i wpływ na kolejne nie tylko cztery, cztery tygodnie, ale aż pół roku, jednocześnie z węzłami, za, zaćmieniem, które odbywają się na osi Strzelec-Bliźniak. Wszystko, co się dzieje, ma wpływ na kolejne osiemnaście lat i zaćmienia mają charakter nieodwracalny. Teraz będziemy przechodzić do, do omawiania znaków zodiaków, poszczególnych znaków zodiaków, jakby, jak każdy znak zodiaku będzie sobie radził w tym, w tym bardzo zmiennym, bardzo dynamicznym miesiącu. Ja zapraszam ze swojej strony serdecznie do konsultacji. Kto chce wiedzieć, jak wykorzystać swoje potencjały, jak, jak będą przebiegać te zmiany w nowej erze wodnika, czego potrzebujecie, jak się spełnić w nowej, w nowej energii. Informacje znajdują się pod nagraniem. Zapraszam również do nauki astrologii online, ale już osób, które, które trochę znają podstawy, ponieważ interpretujemy horoskopy. Nauka astrologii od podstaw od września dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Dziękuję bardzo i zapraszam dalej. Witam wszystkie koziorożce i zapraszam na prognozę na kwiecień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Słońce, Wenus i Merkury znajduje się u Ciebie w domu. Wenus pozostanie tutaj do czternastego, a Słońce i Merkury do dziewiętnastego do dziewiętnastego kwietnia, czyli fokus do dwudziestego aż prawie jest przede wszystkim na dom, na tworzenie harmonii w domu, na dogadanie się z domownikami. To może być nie tylko sprzątanie, przygotowywanie się do wiosny, pracę w ogrodzie, mycie okien, czy przemeblowanie, czy malowanie, ale sytuacja w rodzinie. Ponieważ Wenus, Merkury i Słońce w znaku Barana mówi o czymś nowym, mówi o czymś pionierskim, o czymś zupełnie jeszcze, co nigdy nie robiłeś, ale jest także motywacją, działaniem, odwagą. Chodzi o Ciebie. Tak? Czyli znak Barana jest w pierwszym domu. Jak Ty się czujesz w tym domu, czy Ty masz miejsce w, swo- w swoim domu, czy może tutaj trzeba dogadać się z tymi domownikami, może trzeba coś zmienić w domu, może trzeba właśnie wygospodarować sobie miejsce, może masz się inaczej przeorganizować, aby pracować te osoby, które, które pracują, które pracują w domu, tak, i tematy przede wszystkim spotkań wszelkiego, wszelkiego rodzaju i tworzenie w domu harmonii i zabezpieczeń.
Możliwe, że z Wenus i z Merkurym nie tylko rozmawiasz, telefonujesz, jeździsz, tak, czy też musisz na, na przykład pomagać, pomagać komuś w rodzinie. Wenus, no to też inwestycja, że inwestujesz jakieś pieniądze, czy kupujesz coś, ale planety stoją w kwadracie, że trzeba będzie tej, tej uwagi więcej, więcej tutaj poświęcić, przede wszystkim myśląc o sobie. dwunastego odbywa się tutaj nów Księżyca. Ten nów Księżyca jest w kwadracie i dotyczy przede wszystkim urodzonych dwunastego, trzynastego, ale także jedenastego, jedenastego stycznia. Myślę, że wiele tych osób będzie albo zmieniać mieszkanie, albo przemyśli kupienie jakiegoś domu, albo może być to także związane z jakimś, z jakimś wyjazdem, czy też z planowaniem, z planowaniem wyjazdu. Pluton pozostaje w Twoim znaku do dwa tysiące dwudziestego dwudziestego sześć, ale dwadzieścia cztery, ale dwudziestego siódmego będzie się zatrzymywał. Razem z tym Plutonem osoby urodzone szesnastego i siedemnastego stycznia przechodzą transformację. Tylko te daty, ponieważ Pluton pozostanie jeszcze tak długo, te pierwsze, pierwsze dwie dekady, czyli do szesnastego, do szesnastego stycznia urodzone koziorożce są już po transformacjach wszelkiego rodzaju. Teraz w tym roku urodzeni szesnastego i siedemnastego i osiemnastego, czyli siedemnasty, osiemnasty, ale Pluton wróci do daty, do daty szesnastego. Ten Pluton mówi nie tylko o tym, aby być prawdziwym, aby być autentycznym, aby żyć swoją prawdą, ale jest to moc dana, dana Tobie, jest to siła. Pluton jest siłą wyższą Marsa, energią, energią wyższą. Nie tylko przyznania się do, do tego, czy też poznania siebie takim, jakim jesteś, ale wykorzystania tej siły w celu przetransformowania siebie, przetransformowania swojego życia i tą energią, którą masz, ponieważ to jest moc, to jest władza, pomaganie innym, tak? Czyli to jest wielki temat transformacji, które te osoby będą przechodzić w tym roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Podczas, po, podczas tego nowiu w znaku, w znaku byka, to co zainicjujesz, to co rozpoczniesz, efekty tego wszystkiego będziesz miał bardzo szybko, ponieważ już po, po dwóch tygodniach czternastego Wenus, planeta miłości, planeta pieniędzy, planeta przyjemności, radości i miłości, przechodzi do znaku byka. I tutaj czuje się bardzo dobrze i ustawia się w trygonie. Czyli dla Ciebie te, te dwa, dwa ostatnie tygodnie miesiąca będą lepsze niż te dwa pierwsze, ponieważ aż trzy planety, następnie i Słońce, i Merkury, będzie przychodził do byka i ustawiał się w trygony, czyli trzy trygony Ci towarzyszą. Od czternastego. czternastego Wenus W piątym domu oznacza więcej przyjemności, więcej radości, więcej zabawy, hobby, pasje, zainteresowania, seksualność, czy też zakładanie własnych działalności, zajmowanie się tym, co kochasz, tym, co lubisz, romanse, miłości, ale także pieniądze, czyli te pieniądze, które, które sobie tutaj e, zaoszczędzisz, będzie ich ty, tych pieniędzy więcej jednak od, od czternastego, tak razem z tą Wenus, ale jest to czas przede wszystkim na miłość, na tworzenie zabezpieczeń wszelkiego rodzaju i wypróbowanie, jeżeli chodzi o pasję i hobby, wreszcie tego, co lubisz, na co masz czas. Pozwolenie sobie na relaks, pozwolenie na odpoczynek, więcej czasu dla dzieci, więcej czasu dla siebie, więcej czasu na robienie tego, co lubisz, może właśnie z naturą, byk to jest związane z naturą, powrót do natury, eko. Te osoby, które się zajmują, to będzie bardzo popularne w tej erze wodnika, tak? Czyli wszystko, co jest związane z naturą, z eko, ze zdrowiem, zwierzęta i tak dalej, tak? Czyli tutaj kreatywność na, na całej linii. Słońce i Merkury dziewiętnastego jeszcze bardziej potęguje ten czas, ponieważ od dziewiętnastego kwietnia przez następne cztery tygodnie to Słońce sprzyja Ci, jeżeli chodzi właśnie o miłość, o romanse, o zakładanie biznesów. Te osoby, te osoby, które chcą, proszę do dwudziestego siódmego dokładnie, ponieważ dwudziestego siódmego jedyny Pluton wyrusza w bieg wsteczny i z Plutonem w biegu, w biegu wstecznym nie zakładamy żadnych działalności, szczególnie, szczególnie w twoim, w Twoim znaku to jest pierwsze, ale też jeżeli chodzi o jakieś sprawy spadkowe, na przykład od dwudziestego siódmego też bym tego nie otwierała, czy nie ruszała, czy, czy nie, nie zaczynała na, na, na przykład, tak, czy też jakieś tam sprawy sądowe. Bardzo dobry, ba, bardzo dobry czas oczekujecie z tymi, z tymi trzema trygonami. Przede wszystkim, tak, jeżeli chodzi właśnie o miłość, o romanse, jeszcze raz o, o, o przyjemności, zarabianie pieniędzy, inny sposób, nowoczesny sposób, niekonwencjonalny sposób, bo tutaj jest tak, że Uran, Merkury, Słońce i Wenus będą przechodziły Urana, a to oznacza, że trzy razy oczekujesz nagłych, nieoczekiwanych, szczęśliwych niespodzianek, czy też splotów, splotów wydarzeń. Mars do dwudziestego siódmego znajduje się w znaku, w znaku Bliźniąt i u Ciebie jest dom pracy. Tutaj komunikujesz, tutaj piszesz, tutaj, tutaj może przemyślasz o innej organizacji dnia codziennego, jak się zorganizować, jak pracować, jak poświęcić czas na relaks, na odpoczynek, na zdrowie, czy też tematy, tematy zdrowia, zajęcie się tym zdrowiem, może tematy zdrowego odżywiania właśnie na wiosnę. Od dwudziestego szóstego wszystko, co się objawi, wszystkie informacje zapisywałabym od dwudziestego szóstego kwietnia do dwudziestego szóstego maja, dlatego że na tej osi masz zaćmienia. Dla wiele osób może to oznaczać zmiany pracy, czy też przeprowadzki wszelkiego rodzaju, ale właśnie może planety wychodzą, ok, planety wychodzą z Barana, czyli będzie raczej dotyczyło to więcej pracy, organizacji pracy, ale także mo-, możliwe jakieś wyjazdy dla osób, które, które chcą. dwudziestego siódmego Mars przechodzi do, do znaku Raka i ustawia się w opozycji. Na początek tylko dla, dla pierwszych, pierwszej i drugiej mo-, może daty Koziorożca w opozycji. Mars w opozycji, uwaga, tematem będzie przez następny czas, ale przy, wszyscy po kolei, na najpierw te pierwsze dwie daty urodzonych koziorożców, temat relacji. Tak? Czyli jak czujesz się w relacjach, czy te relacje, w których, w których jesteś, odpowiadają Ci, które relacje Cię denerwują, które są za wrażliwe. Tutaj mo- możesz mieć do czynienia z osobami, które reagują bardzo, ba-, bardzo wrażliwie, bardzo emocjonalnie, tak? Czyli uważałabym tutaj na otoczenie, ale sprawdzenie relacji wszelkiego rodzaju, bliskich, dalszych, w pracy, jak się, jak się dogadujesz, czy te osoby pozostaną dalej w, two-, w Twoich relacjach, czy też może będziesz coś tutaj zamykał. dwudziestego siódmego dochodzi do magicznej pełni w znaku Skorpiona i dla Ciebie jest w sekstylu w pozytywnym aspekcie w jedenastym domu i chodzi o spełnianie życzeń i marzeń. To jest pierwsze. Bardzo dobry czas na wejścia na social media, bardzo dobry czas na tworzenie stron internetowych, pomoc ze strony y, przyjaciół, wejścia w grupy, wejścia w organizacji, zamknięcie czegoś z łatwością, z lekkością, y, intensywne jakieś przyjaźnie, czy też te tematy przyjaźni i przy, przyjaźni, czy też jakaś osoba ze, ze strony grup, ze strony ludzi tak samo myślących tutaj Cię będzie protegować, czy pomoże Ci, czy pomoże Ci stworzyć stronę internetową, czy też wejście do jakiejś grupy, do jakiejś organizacji, gdzie, gdzie, gdzie będziesz coś prowadził. To może być organizowanie na przykład jakichś warsztatów, to może być organizowanie jakichś kursów, czy też, że sam po-, postanowisz coś takiego robić.
Saturn, Saturn i Jowisz pozostaje dla Ciebie w drugim domu i ten Jowisz przebiega, ponieważ przebiega w tym miesiącu bardzo, bardzo szybko, przebiega i w maju wpadnie już do znaku Ryb i tutaj pozostanie dwa i pół miesiąca. Jest to taki miesiąc, kwiecień, gdzie bardzo dobrze jest przede wszystkim być tu i teraz i pozamykać wiele spraw, ponieważ będzie się bardzo dużo działo. Patrz na priorytety i wyrzucaj ze swojego życia to, co jest niepotrzebne. Zamykaj to, tak? Czyli planety Ci sprzyjają, Tobie sprzyja i to super sprzyja z trzema trygonami te dwa e, ostatnie tygodnie miesiąca kwietnia. Jowisz będzie, powiem, w maju, to powiem w maju, ale już teraz tylko będzie przechodził do ryb i ustawiał się po trzynastu latach w sekstylu i tutaj są nowe możliwości oraz, e, oraz szanse wszelkiego rodzaju, jeżeli chodzi właśnie o komunikację, o naukę, o publicystykę. Może niektórzy z Was chcą założyć szkołę, założyć przedszkole, może niektórzy chcą nauczyć się czegoś nowego, może chcą, chcą zorganizować warsztaty, czy też stworzyć jakąś stronę internetową, czy szkoły, szkoły internetowe, douczyć się czegoś nowego, ale Jowisz będzie po, pod koniec roku, teraz tylko od maja, to opowiem wszystko w następnym miesiącu, wejdzie na dwa i pół, na dwa i pół miesiąca i cały rok dwa tysiące dwudziesty drugi stoi po twojej, po twojej stronie. Miesiąc jest bardzo dobry, wykorzystaj swój potencjał, wykorzystaj tą siłę tego Plutona, czy też moc Plutona do, Plutona do budowania od podstaw swojego, swojego życia, żyj swoją prawdą, patrz tu i teraz. Te osoby z Was, które odważą się być sobą, które nie tylko będą wizualizować, ale przechodzić, przechodzić do inicjatywy, przechodzić do działania, już mogą w drugiej połowie, połowie kwietnia osiągnąć tutaj sukcesy, miłość, romanse, czy też założenie jakichś biznesów. Wszystko stoi przed Wami. Ja życzę powodzenia. Dziękuję bardzo za wysłuchanie. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, zapraszam do konsultacji. Informacje znajdują się pod nagraniem. Wspaniałego kwietnia. Dziękuję bardzo.
Nie poddawaj się, nie poddawaj się, bo życie jedno jest, bo życie jedno jest. Wstaniesz, ty też z popiołu wstaniesz.